No elo widzowie, dzisiaj wyjątkowy film, bo tak skomentujemy sobie temat Stuu, który został złapany i pobity przez fanów, a dosłownie kilkanaście minut temu została wydana oficjalnie zgoda na jego aresztowanie. Oprócz tego powstaje kolejny rozdział pandoragate, co wskazuje na to, że będzie tego kolejny odcinek. No i mam coś tam jeszcze, a Dubiel też w sumie odpowiedział na wszystko. Co ci powiem widzu, walnij teraz lajka, a wtedy to będzie twój najlepszy weekend w życiu. Nie no, tego ci nie potwierdzę, ale za to potwierdzę ci to, że będziesz miał więcej takich niesamowitych filmów. A na sto lajków do północy jutro kolejny odcinek wam wrzucę, więc polecam zostawić lajka. Zostaw też subika, bo chcę dobić dziesięć tysięcy do końca roku, a z waszą pomocą jest to naprawdę możliwe. Jebnij suba, nie bądź k***a dupa. A widzowie, jeszcze przed filmem chciałbym wam trochę opowiedzieć o craft m c kropka p l. Jest to serwer przede wszystkim, z którym współpracuję już od dłuższego czasu i grałem tam też przed zaczęciem mojej przygody z YouTube'em, więc jestem w stanie wam serdecznie polecić Craft M C do pogrania sobie ze znajomymi albo nawet samemu z innymi graczami z serwera. Serwer daje wam możliwość zagrania na ponad dwudziestu trybach, więc każdy znajdzie coś dla siebie. A widzowie, macie tam takie tryby jak Box P V P, Drop S M P, Survival, One Block, Skyblock, Bedwars i naprawdę wiele więcej. W tle możecie zobaczyć, jak ja sobie na nim gram, więc wbij sobie i zagraj razem ze mną na każdej wersji Minecrafta oraz nie musisz mieć Minecrafta Premium, co też jest pewnie ważne. No więc co widzowie, zacznijmy sobie od tematu nie o pandoragate, ale nawet nie do końca. Dlaczego? No bo Mata wydał swoją nową piosenkę i teraz pomyślicie pewnie, to jest jakieś gówno totalne. No nie, tym razem nie. Jest to taka piosenka, powiem wam, dosyć specyficzna, ale jest ona w stylu Maty po prostu. Nie, niekoniecznie tego nowego Maty. Bo zapewne jak ktoś słyszy nowy Mata, no to wiecie, to, to se myśli o tych jego nowych piosenkach, które ja nie będę ich oceniał. Mi nie siadają, bo mi siadają jego starsze piosenki jedynie. No i teraz ta piosenka siadła. Jest ona bardziej treściwa, nie on, da się zrozumieć dużo. No i przede wszystkim zahaczył on tam o pandoragate, tak widzowie. Zahaczył on tam o Wardęgę, że Wardęga tam coś, coś zrobił. No i ogólnie też opowiada w sumie trochę nawet od pandoragate, co jest ciekawe, no bo jednak raczej Mata się nie wypowiadał nigdy na takie tematy, a jednak w piosence postanowił się do tego odnieść. Czy jest to jakoś powiązane ze sobą? No wątpię, bo to Mata i Stuu, no to raczej mało powiązane, ale no zobaczymy może kiedyś. No co, teraz lecimy do kolejnego tematu, a naszym kolejnym tematem będzie Bartek Kubicki i jego nowy samochód. Tak, Bartek Kubicki kupił nowy samochód. Kupił, widzowie, Teslę. I teraz mamy dwa typy ludzi. Jeden powie, nie no kur... Tesla, przecież to jest, to jest na prąd, jak można takim chujostwem jeździć? Przecież to nawet nie brzmi. Ja jestem w sumie tak w połowie, bo uważam, że elektryki są fajne, ale też chciałbym mieć ten dźwięk i w ogóle... No ogólnie uważam, że samochody spalinowe są lepsze, więc ja uważam, wolałbym na pewno V osiem niż kurwa słuchać szumu.
<laughs> Nie no, ogólnie, no co, no kupił sobie, yy, taka Tesla, nie wiem, z czterysta tysięcy kosztuje, więc widać, że się powodzi. Chyba nawet teraz zaczyna swój kanał robić przy okazji kupna <laughs> samochodu, więc będzie dodatkowy content. No co, pewnie z pięć odcinków z reakcji y, ekipy i Gen Z <laughs> na jego nowy samochód. Teraz widzowie, na szybko warto jest was poinformować o tym, że za niedługo odbędzie się kolejny tak zwany etap Pandora Gate. Bo Wardęga pod swoim postem na Instagramie napisał: sprawa Stuu to jednak tylko wierzchołek góry lodowej. Teraz czas złapać oddech i odpocząć psychicznie, a potem jeśli starczy nam sił i odwagi, trzeba będzie przejrzeć wnikliwie wszystkie maile i wiadomości. Drugi rozdział Pandory wygląda niestety jeszcze gorzej. Dawniej walczyliśmy między sobą, ale jak czas pokazał, współpracując możemy zdziałać znacznie więcej. Więc tak, następny odcinek zapewne pojawi się już za niedługo, a poddymiając, zdjęcie zostało zrobione w dawnym domu Teamu X, ale oczywiście już w sumie nie, no bo, no bo on nie istnieje, Spotlight, znaczy no Team X nie istnieje, a Spotlight raczej też zostanie zamknięty, jak już nie został zamknięty. No i co ciekawie też się stało wczoraj, bo Dubiel wydał film, na, w którym wyjaśnił wszystko od swojej strony i pokazał przede wszystkim perfidną manipulację ze strony Wardęgi i Konopa. To jest to, o czym wam mówiłem w sumie w odcinku na moim głównym kanale, czyli Wardęga to osoba, która potrafi zmanipulować człowieka do tego stopnia, że zniszczył życie kilku osobom jednym filmem, w sumie w kilka minut. W tym przypadku akurat Dubiel miał poważne zarzuty, jak się okazało wcale nie aż tak mocne, jak się wydawało po obejrzeniu filmu Wardęgi. Posłuchajcie sami.
Byliśmy w Hiszpanii i cały wyjazd dodawałem różne snapy.
Cieszysz się, jak usłyszysz, że właśnie oglądacie trzydzieści tysięcy osób?
Z tą dziewczyną utrzymywałem normalny, koleżeński kontakt internetowy przez prawie dwa lata. Co śmieszniejsze, pisałem z nią o dziewczynie, z którą się wtedy spotykałem, która oczywiście była starsza. To nie była żadna moja internetowa miłość, tylko koleżanka, z którą rozmawiałem na serwerach TeamSpeaka i Messengerze. Jak nastolatek z nastolatką. Nigdy nie chciałem się z nią spotkać, nigdy nie poprosiłem jej o żadne niestosowne zdjęcie, ani żadnego sam nie wysłałem. Nigdy nie spotykałem się z żadną małoletnią osobą.
No i teraz to wam pewnie za dużo nie wyjaśnia, nie powie, bo dopiero bo to jest dopiero początek tego filmu, ale spokojnie mamy odniesienie do tych sławnych głosówek z filmu Wardęgi.
Ludzie odnoszą się do głosówek, w których niby namawiałem ją na spotkanie, więc zobaczmy zatem, jak wyglądał cały kontekst tej rozmowy. Wysłałem jej wideo zapisane ze story na Messengerze. W odpowiedzi zapytała, czy nagrałem filmik ziemniakiem czy burakiem, a ja odpowiedziałem, że hamakiem. X D. Wysłała snapa swojej twarzy z podpisem po angielsku, pytając, czy umiem angielski i czy mogę przetłumaczyć, co tam jest napisane.
Kiedy próbujesz sobie zrobić selfie, ale your... E, Boże, kurwa, mówię po angielsku, ale twój przyjaciel się patrzy. Co w tym jest takiego podchwytliwego, że pewnie źle powiedziałem?
Przetłumaczyłem i zapytałem, co było w tym podchwytliwego, na co odpisała, że to, że jestem głupi. Odpowiedziałem wtedy głosówką, że
No dzięki, dzięki. Nie wiem, co ma na celu obrażanie mnie, ale spoko. Jesteś bardzo miła. Już cię nie kocham. Stuart też cię już nie kocha.
Co nie? Widzisz? Potwierdził. <laughs>
W odpowiedzi odpisała, w takim razie idę szukać kogoś innego, a ja odpowiedziałem tak samo żartem w głosówce, którą już wszyscy dobrze wiele razy słyszeliście.
Tylko ja i moja czternastka.
Więc tak, to już pokazuje, jak bardzo Wardęga zmanipulował tymi głosówkami, wycinając je w totalnie innym kontekście. No i w sumie przez to też totalnie zniszczył postać Dubiela w internecie. Oczywiście tutaj nie ma co go bronić, bo i tak nie są to dobre wiadomości. No, pokazywał go w złym świetle, ale i tak nie jest on tutaj bezwinny. Bez winy, bez, bez winy. No, no dobra, chuje.
Kolejna wyciągnięta z kontekstu i zmanipulowana wiadomość. Masz trzynaście lat, ale i tak zrób. Może poruszyć wyobraźnię, co nie? Zrób zdjęcie cycków, dupy. Otóż nie, kawę. Ej młoda, słuchaj, zrób mi kawę. Tak, nastolatek napisał do nastolatki oddalonej o parę tysięcy kilometrów, żeby zrobiła mu kawę. Wow.
No nie wiem, ja już naprawdę zmieniam o Wardędze zdanie. Nagle zmieniałem o Stuu, bo wyszło wszystko, później o Dubielu, kurwa mać, no przy każdym za chwilę, już nie wiadomo komu wierzyć, nikomu najlepiej. No jeżeli zrobił to specjalnie, to totalnie słabe zachowanie, bo jednak dużo osób myśli, że jest rzetelny, ale jak widać nie do końca. W sumie to też pierwsza sytuacja, gdzie Wardędze zostają wytykane takie rzeczy, ale wydaje mi się, że Wardęga i tak ma coś zostawione na Dubiela, na właśnie taką sytuację, gdyby chciał mu coś wytknąć, więc na pewno nie jest to, nie jest to tak, że... No nie wiem, ja myślę ogólnie, że ta sprawa jest totalnie posrana i każdy jest tam w siebie wart. A przede wszystkim pierwsze, gdzie powinno to się znajdować, to na policji, a nie na YouTubie, bo to w ogóle... To wyszło już poza, poza wszystko. Dobra, to jest temat, na który pewnie każdy czeka, a mianowicie tak, nie jest to clickbait, bo dosłownie z dwadzieścia minut temu został potwierdzony wniosek o tymczasowe aresztowanie Stuu, przy czym zostało rozpoczęte jego poszukiwanie listem gończym, z uwagi na to, że do czasu wyjaśnienia sprawy prawdopodobnie w tym areszcie będzie musiał zostać. Pewnie widzieliście już te słynne zdjęcie leżącego Stewarta na podłodze, no to mogę jedynie dodać, że Wardęga kłamał i Stuu został pobity i stwierdzono u niego obicia na twarzy, miał on też zostać kopany oraz wyzywany od wiadomo kogo.
Now.
Yeah.
Yeah, you're going back now.
For what?
You're on camera rated then, mate.
I don't give a shit. He was it. I thought you're not to.
What, threat paedophile?
Yeah.
I'll go to prison for that.
Mate, it doesn't matter who he is, what he does.
Całe nagranie w ogóle bardzo szybko stało się wiralem w internecie. No i co, opinie co do tego są naprawdę różne, bo dużo osób mówi, że jest im go żal mimo wszystko, że wiedzą, co zrobił i tak samo zresztą powiedział Wardęga, bo tak to wygląda. Stuu z filmu odpowiadającym, kim jest, a Stuu, który ukazał się nam w dowodach, to kompletnie inna osoba. Jakby no nie wiem, no to, to jest jakieś... To jest... No i zostało to tak nam podane. Sąd właśnie wydał zgodę na tymczasowe aresztowanie głównego podejrzanego w pandoragate Stuu. To efekt błyskawicznych działań prokuratury okręgowej w Warszawie i, moc i mocnych dowodów. Od razu też została nam podana informacja, że na pewno każdy za te swoje czyny odpowie. Więc to jak chcecie jutro kolejny film, no to do jutra macie czas wbicia stu pięćdziesięciu lajków i macie jutro film. Elo. Znowu idę go montować dwie godziny przed publikacją. Serdecznie pozdrawiam i jak zmontowałem, to znaczy, że oglądacie. Jak nie oglądacie, no to znaczy, że ch...
Ale nie no, zapewne ogl- jak nie, jak nie zmontowałem dzisiaj, no to jutro go zmontuję, więc... No dobra, miłego dzionka wam życzę, albo wieczoru. No, ja idę montować.